Sygnały o możliwym odpisie na projekt, który pochłonął blisko pięćdziesiąt milionów złotych, wywołały panikę wśród akcjonariuszy eleven bit Studios. W dwa dni wycena spółki skurczyła się o trzydzieści pięć procent, a mowa przecież o jednym z największych game developerów w Polsce. Zdaniem analityków jest spore ryzyko, że Projekt osiem trafi do kosza. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na analizę tematu. A partnerem kanału jest Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Warszawskie eleven bit Studios znalazło się na zakręcie po słabych premierach gier z segmentu wydawniczego, dużo gorszej od oczekiwań premierze Frostpunka dwa i przełożeniu premiery The Alters spółka szykuje się na nową, znacznie trudniejszą rzeczywistość po zamknięciu cyklu wydawniczego. Najnowszym wymownym sygnałem, że spółka zaczęła przygotowania do rewizji planów, jest środowy komunikat, w którym poinformowała, że rozpoczęła dogłębną analizę sytuacji w jednym z projektów growych. Warszawski producent ostrzegł, że efektem tych analiz może być odpis na niezakończone prace rozwojowe, których wartość bilansowa na koniec września dwudziestego czwartego roku wynosiła niecałe czterdzieści dziewięć milionów złotych. Choć nazwa projektu nie pada wprost, jest niemal jasne, że chodzi o grę, jak komentuje Mateusz Chrzanowski, analityk Noble Securities. Nie ma większych wątpliwości, że komunikat dotyczy projektu osiem, o ile wciąż możliwy jest jedynie częściowy odpis, o tyle informacje sugerujące, że gra nie zaliczyła następnego kamienia milowego, generują spore ryzyko całkowitego porzucenia projektu, szczególnie że tytuł już w przeszłości borykał się ze sporymi trudnościami skutkującymi znacznym wydłużeniem produkcji, szeregiem opóźnień i zmianami wśród osób nadzorujących produkcję. A ostateczna decyzja ma zapaść jeszcze w tym roku. A jak poinformował Darek Wolak, Investment Relation Manager eleven bit Studios, w tym czasie chcemy podjąć decyzję, o której oczywiście poinformujemy rynek, a dopiero późniejszy audyt wykaże, jakie koszty finansowe będą się z tą decyzją wiązały. Pełne, ostateczne i sprawdzone przez biegłego rewidenta liczby z pewnością zawarte będą w naszym raporcie rocznym za dwudziesty czwarty rok, który opublikujemy wiosną dwudziestego piątego. Pierwsze plotki dotyczące nowej gry eleven bit Studios pojawiły się jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku. Twórcy bestsellerowego This War of Mine nie spieszyli się z odkrywaniem kart. W tamtym czasie koncentrowali się na produkcji pierwszej części Frostpunka, która finalnie trafiła na rynek pod koniec kwietnia osiemnastego roku. W maju, gdy popremierowy kurz związany z Frostpunkiem opadł, studio ogłosiło, że pracuje nad kolejną grą pod roboczym tytułem Projekt osiem. Planowany budżet miał wynieść około dwadzieścia milionów złotych. Jak wskazali przedstawiciele eleven bit Studios podczas konferencji prasowej w maju osiemnastego roku, powiemy więcej o Projekt osiem, jak będziemy gotowi. Trwają prace. To nowa gra, w której będziemy znów bazować na emocjach graczy, rozwiązywaniu dylematów. Przez kolejne lata Projekt osiem pozostawał zagadką. Podsumowując rok dwa tysiące dwudziesty, studio poinformowało, że planowany budżet produkcji będzie znacznie większy, a w pracę nad tytułem zaangażowanych było czterdzieści pięć osób. Według zapowiedzi ta liczba miała wzrosnąć do sześćdziesięciu, a nawet siedemdziesięciu.
W grudniu dwudziestego pierwszego roku eleven bit Studios wypuściło parosekundowy teaser gry i poinformowało, że gra powstanie na silniku Unreal Engine pięć. Był to efekt umowy z Epic Games, w ramach której eleven bit miało stworzyć dziesięć tytułów na silnikach Unreal Engine cztery i pięć. W dwa tysiące dwudziestym drugim Projekt osiem zawisł na włosku. Warszawiacy po raz pierwszy przyznali, że produkcja nie idzie po ich myśli. Jak komentuje Paweł Bieniek, szef działu analiz StockWatch kropka p l, w sierpniu dwudziestego czwartego spółka przesunęła publikację raportu półrocznego ze względu na weryfikację projektu osiem i zawiązanie ewentualnych odpisów. Wtedy skończyło się szczęśliwie, odpisy nie zostały zawiązane, a projekt był kontynuowany w zmienionej formie. Teraz niby jest podobnie, ale w dwudziestym drugim roku Przemysław Marszał sygnalizował na czerwcowej konferencji trudności z projektem, a tym razem zarząd żadnych sygnałów o kolejnych problemach nie wysyłał, więc słaba kondycja projektu po kolejnych dwóch i pół roku jest zaskoczeniem. A wiosną dwudziestego czwartego roku spółka komunikowała, że w tym roku projekt zostanie ujawniony, a premiera gry nastąpi najprawdopodobniej w dwa tysiące dwudziestym piątym. W lipcu studio zapraszało graczy na testy gry w warszawskim biurze firmy. Jak mówi Mateusz Chrzanowski, analityk Noble Securities, w pierwszym półroczu według zapewnień nad tytułem pracowało około pięćdziesiąt osób, natomiast w raporcie za trzeci kwartał dwudziestego czwartego ujawniono, że jest to dokładnie trzydzieści siedem, co tłumaczono po części przesunięciem załogi do premiery gry Frostpunk dwa, ale fakt ten oraz brak rozpoczęcia marketingu sugerowały, że premiera przesunie się na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. A perspektywa odpisów wywołała burzę wśród inwestorów i podzieliła analityków. Już w czwartek w mediach społecznościowych pojawiły się doniesienia o mocnym cięciu wycen dla eleven bit Studios. Analitycy domu maklerskiego BOŚ, Erste Securities i Biura Maklerskiego Banku P K O w nowych rekomendacjach wyceni-, wycenili akcje spółki grubo poniżej dwustu złotych za sztukę. Jak powiedział dla StockWatch kropka p l Tomasz Rodak, analityk domu maklerskiego BOŚ, ryzyko pełnego odpisu P osiem oceniam na bardzo wysokie. A bazując na wczorajszym komunikacie oraz wypowiedziach przedstawicieli eleven bit Studios dla mediów, wnioskuję, jak mówi Krzysztof Tkocz, analityk domu maklerskiego B D M, że spółka najprawdopodobniej spisze P osiem na straty. Zamknięcie projektu będzie się wiązało również z redukcją zatrudnienia. Sytuacja ta jest po części pokłosiem słabszej od oczekiwań premiery Frostpunka dwa. W scenariuszu lepszego odbioru F P dwa spółka mogłaby pokusić się o ratowanie projektu, wydłużając jego produkcję, co jednocześnie wiązałoby się z dalszym wzrostem budżetu. Tymczasem, mając na względzie aktualną sprzedaż F P dwa, eleven bit o wiele bardziej musi pilnować inwestowanych środków. Część analityków, e, czeka na decyzję studia i wstrzymuje się z aktualizacją rekomendacji. Jednocześnie przyznają, że w ich modelach Projekt osiem miał istotną wagę. Ewentualne spisanie go na straty pociągnie za sobą redukcję zatrudnienia i ograniczy możliwości produkcyjne w przyszłości. Jak przedstawia analityk domu maklerskiego B D M, w świetle ostatniej komunikacji spółki na temat P osiem informacja o szykowanym odpisie tego projektu jest dużym zaskoczeniem, negatywnie wpływającym na postrzeganie spółki przez inwestorów. W naszym modelu waga P osiem kształtowała się na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu złotych na akcję. Jak komentuje Mateusz Chrzanowski, analityk Noble Securities, rezygnacja z gry skutkowałaby obniżeniem naszej ceny docelowej o sto złotych, natomiast otwartą kwestią pozostaje decyzja odnośnie przyszłości zespołu pracującego nad projektem osiem.
Jeżeli spółka zdecyduje o redukcji zatrudnienia, to ograniczy to możliwości produkcyjne studia do tworzenia dwóch gier jednocześnie zamiast trzech, co ograniczy potencjał sprzedażowy w kolejnych oknach wydawniczych. Z aktualizacją rekomendacji wstrzymujemy się do ostatecznych decyzji zarządu, które według zapewnień mają zapaść szybko. Niestety komunikat nie mówi, jak bardzo jest źle. Częściowy odpis sugerowałby porzucenie części gry i rozwój projektu w innym, nowym kierunku. To byłaby wiadomość tylko o delikatnie negatywnym zabarwieniu. Jeśli jednak projekt trzeba będzie spisać, to konsekwencje dla wyceny będą naprawdę duże. Nie chodzi wcale o kwotę odpisu, ale o implikacje dla modeli wycen. Po pierwsze, w kolejnych projektach trzeba przemnożyć potencjalne wpływy przez większe dyskonto związane z amputacją Midasowej dłoni. Po drugie, wizja spółki, która potrafi robić trzy gry jednocześnie, mocno się oddali, a wiadomo, że czas ma znaczenie. Na giełdzie milion za cztery lata jest dziś wart tylko połowę, więc tylko z tego powodu wycena leci o kilkadziesiąt procent w dół. No, ale to czarny scenariusz, który na fali emocji już częściowo dyskontują rynkowi gracze. Nie tak miała wyglądać końcówka roku dla jednego z największych i najbardziej zasłużonych producentów gier w polskiej branży. Na przestrzeni zaledwie trzech miesięcy wycena akcji spadła o blisko siedemdziesiąt trzy procent. Rynek wycenia spółkę na niecałe czterysta dziesięć milionów złotych, czyli mniej niż Bloober Team czy Ten Square Games. Sygnały o możliwym odpisie przelały czarę goryczy nawet wśród najbardziej zagorzałych akcjonariuszy eleven bit Studios. Część z nich miała świeżo w pamięci przecenę z września, gdy kurs na przestrzeni zaledwie pięciu sesji spadł z okolic sześciuset trzydziestu złotych do dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu. W środę notowania eleven bit Studios spadły o niecałe dwadzieścia trzy procent do około dwustu złotych, a w czwartek zanurkowały kolejne piętnaście i sześć dziesiątych procent do stu sześćdziesięciu dziewięciu złotych. Tym samym kurs akcji cofnął się do poziomów z grudnia siedemnastego roku, gdy studio było trzy lata po premierze bestsellerowego This War of Mine i kilka miesięcy przed wypuszczeniem pierwszej części Frostpunka. Przed eleven bit Studios wciąż jeszcze jedna ważna premiera, która może poprawić sentyment wśród inwestorów. Spółka szlifuje The Alters, czyli grę własną, która ma trafić na rynek w pierwszym kwartale dwudziestego piątego roku. I to wszystko w tym materiale. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o obecnej sytuacji eleven bit Studios, czy to dobry moment do zakupu. A teraz już żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych nagraniach na StockWatch kropka p l.